A, przepraszam, panie pośle. Pani Maria jeszcze się zapisze. A, dobrze, bardzo proszę, bo myślałem, że może chciała pani coś powiedzieć. Proszę bardzo.
Szanowny panie marszałku, mam jedno pytanie do koalicji trzynastego grudnia. Jak wam nie wstyd? Atakujecie męża stanu, przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji Macieja Świrskiego za to, że stanął w obronie wolności mediów i w obronie tego, że junta Tuska, Bodnara i Sienkiewicza dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zaczęła niszczenie mediów publicznych. Atakujecie męża stanu Macieja Świrskiego za to, że tak jak dzisiaj pyta o to, kto tak naprawdę stoi za T V N-em. Pyta o to, czy przypadkiem nie ma tam gdzieś w tle Rosjan. Tego się tak bardzo boicie, dlatego zlikwidowaliście oczywiście komisję profesora Cenckiewicza. I atakujecie męża stanu Macieja Świrskiego za to, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji udzieliła koncesji dwóm konserwatywnym telewizjom, Telewizji Republika i Telewizji w Polsce dwadzieścia cztery. I całe szczęście, bo dzisiaj Telewizja Republika jest największą telewizją w Polsce, jest fenomenem społecznym, biznesowym na świecie i bardzo dobra to była decyzja. Tak samo Telewizja w Polsce dwadzieścia cztery, prawie dwa procent rynku. Tego się boicie i atakujecie za to, że Telewizja Republika zorganizowała debatę, na którą nie przyszedł Rafał Trzaskowski.
Dziękuję bardzo.
Przegraliście wybory, a wy przegracie i staniecie przed Trybunałem Stanu.
Szanowni państwo posłowie, przestrzegajmy.